Pewnie jak stoję, bo jak siedzę, to tam się niweluje. Przywitaj widzów naszych, teraz ty.
Dzień dobry, witamy Was bardzo serdecznie.
Piotr Tymcio i Angelika.
Angelika Kowalewska, dietetyk.
Tak jest, a to myślę, że widzowie już się nauczyli.
Zdążyli tego nauczyć, dokładnie tak, więc
Chyba że mamy nowych, mój Boże. Możemy mieć nowych?
pewnie, jak najbardziej.
Przed chwilą wynikła taka sytuacja, że zrobiliśmy małego live'a na Facebooku, którego pewnie widzieliście miesiąc temu.
Właśnie tak mogło być. <laughs>
Ale jeżeli do tej pory nic nie wynikło, nie wiemy tego, to dajcie znać, czy chcecie live'a.
Jeżeli chcecie, no to piszcie, piszcie w komentarzach na Facebooku, na Snapchacie.
Bo techniczna możliwość taka jest.
Jest.
Jest. I może być fajnie, może być śmiesznie, może chcecie, może nie, ale możemy się wygłupić dla was.
Dokładnie. A dzisiejszy temat to temat, który zapodał Piotr, czyli produkty dające uczucie sytości. Co jeść, żeby być sytym na tej niestety diecie, tak?
Dużo chleba i dużo kartofli.
<laughs> Dużo chleba i dużo kartofli. Dobra, podstawą jest na pewno to, może zacznijmy od początku, że kiedy żołądek wypełnia się jedzeniem, tak, pobudzane są odpowiednie nerwy, pobudzany jest nerw błędny, prowadzi do mózgu, daje nam uczucie.
A ty jesteś zboczona.
<laughs> Dlaczego?
A ja tylko słyszę to, co chcę, że wypełnia się, tam przewodzi, no dobra, nieważne.
No właśnie, no właśnie, no właśnie. Dociera do mózgu, pobudza nam ośrodek sytości, no i już teoretycznie jesteśmy najedzeni. Oczywiście drobne odstępstwa, osoby, które mają zaburzony ten ośrodek, nie będą regulowały tego prawidłowo. Teoretycznie im większy posiłek, tym większe uczucie sytości, ale jak sobie poradzić z tym na diecie, kiedy właśnie te porcje niekoniecznie są właśnie takie duże? Bardzo prosty sposób. Stawiać na skład tego posiłku, tak? Co jest ważne? Ważne jest białko, ważne są węglowodany, głównie tutaj mówimy o błonniku. Tłuszcze nie dadzą nam takiego poczucia sytości i woda. Woda, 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 tak? To mamy
Ja w ogóle to jest straszne określenie, że to jest uczucie sytości. Mi się to kojarzy z czymś takim, wiesz, z czym kojarzy uczucie sytości, mi się kojarzy z kimś, że ktoś jest objedzony.
sytość.
Nie, nie z takim, bo o co chodzi?
Nasycony może tak jakoś, nie wiem.
Nie, właśnie syty, co to znaczy syty, taki syty, pełny, a to nie chodzi o to, nie?
Syty obiad pełny, nie?
Bo generalnie wydaje mi się, że takie wstawanie z takim lekkim niedosytem z posiłku to powinno być takie No,
Ociężały. Nie, nie, musimy odejść od posiłku najedzeni, nie objedzeni.
bo generalnie w ogóle jest coś takiego, że 20 minut mija mniej więcej, zanim organizm poczuje to, co my w ogóle zjedliśmy do końca.
Tak, około 15-20 minut mija od tego czasu. Dokładnie, dlatego bardzo ważne jest to, żebyście jedli posiłki powoli, tak? Nie śpieszymy się i gdzieś tam lecę, bo za chwilę, aha, no zjadłem, ale jeszcze jestem głodny, to w międzyczasie gdzieś tam chwycę jeszcze jabłko, jeszcze coś tam, jeszcze coś tam. Usiądźcie, zjedźcie spokojnie, jeżeli czujecie, nie przed telewizorem, żeby też, bo nasz mózg wtedy się, słuchajcie, troszeczkę wyłącza i nie kontroluje tego, że coś tam się dostało do żołądka, tylko aha, teraz oglądam telewizję, oglądam telewizję, no aż tak dobrze to nie działamy.
Nie przed telewizorem, nie przed komputerem. To jest dobrze zbadane, dobrze udokumentowane i dobrze pokazane, że jeżeli oglądamy coś ekscytującego, to organizm nie dostrzega, ile zjadł i jemy generalnie więcej.
Dokładnie, zjadamy dużo więcej.
Co jeszcze? Jeszcze jest takie coś, że jak mamy mniejszy talerz, to porcja na talerzu wydaje się większa i organizm też szybciej czuje się najedzony.
Wydaje się większa, dokładnie. Najedzone.
Także zanim jeszcze w ogóle wymieniliśmy jakikolwiek sycący produkt, to już mamy dla Was dwie, trzy rzeczy, które pomagają jakby uzyskać to uczucie, powiedzmy, sytości, tak?
Już mamy kilka propozycji, które możecie sobie zastosować. Sytości.
Czyli mniejszy talerzyk, skupiamy się na tym, że jemy, tak?
Nie przed telewizorem, jemy powoli.
Gryząc wiele razy, bo to jest też często spotykane, że ludzie na przykład odgryzają kawałek, ja tak robię, odgryzam kawałek czegoś i w zasadzie zaraz połykam, a to trzeba, wiecie co, trzeba przerzuć.
Dokładnie. I dajemy sobie czas na jakiś tam odpoczynek. Dokładnie.
Masakra, ale jak się ma tak, nie, to jest śmieszne, ale jak się ma takie zaburzenia, to ciężko jest nauczyć się z powrotem po prostu dobrze rozdrabniać pokarm, a dobrze rozdrabniony pokarm, przegryziony, to jest, nawet kiedyś widziałem takie ćwiczenie do zrealizowania, że tam każdy kęs 15 razy zębami ten, i spróbujcie sobie liczyć i jak to się czasami długo wydaje.
Tak, do tego też dojdziemy właśnie. Do tego.
A dobrze rozdrobniony pokarm? Mogę skończyć zdanie, nie?
Tak, tak, oczywiście, przepraszam.
Dobrze rozdrobniony pokarm, czasami się sobie wścinamy trochę. Dobrze rozdrobniony pokarm wchłania się dużo lepiej. I no, generalnie zdaje się, że wtedy jest lepiej trawiony i też zostawia mniej tam składników, tak?
Dokładnie. Resztek.
Resztek.
Dokładnie, mam po prostu.
Będziecie się lepiej wypróżniać.
Tak.
Dobra.
Dobrze, tutaj powiedzieliśmy o tym, że białko, powiedzieliśmy, że węglowodany. Gdzie tego białka szukać? Oczywiście nabiał, ryby, mięsa, jajka, tak? Po części też troszeczkę rośliny strączkowe, tak? O tym nie możemy zapominać. Węglowodany oczywiście jak najlepiej, żeby były to węglowodany złożone, tak? Makarony, kasze, mogą być ziemniaki. Oczywiście tutaj mówiąc o...
Tak, tutaj odnosimy się z powrotem do tych mitów, tak? Bo ludzie mówią, że makaronów nie jeść jak na diecie. Nie, oczywiście, że jeść, tylko najlepiej pełnoziarnisty, tak?
Oczywiście, że można, tylko w rozsądnych... Tak, i w rozsądnych ilościach oczywiście.
Ryż można jeść?
Jak najbardziej.
Można jeść, tylko najlepiej też, żeby był pełny, tak?
Pełnoziarnisty, dokładnie. Jak zdarzy się zjeść biały, też świat się od tego nie zawali.
Jeżeli chodzi jeszcze tutaj o te węglowodany, zwróćcie uwagę na to, żeby to były naprawdę węglowodany pełnowartościowe, czyli takie właśnie pochodzące z tych produktów, o których przed chwilą wspomniałam, a nie bułki białe, słodkie pieczywa, jakieś chrupki, herbatniki, no powiecie też węglowodany. Tak, ale to są głównie cukry proste, tak, duży wyrzut glukozy, duży wyrzut insuliny, obniżenie poziomu glukozy i automatycznie znowu jesteśmy głodni. Także na to na pewno...
Po mojemu łatwiej i prościej, inaczej, znaczy inaczej, no tak dla prostaka jak ja, nie? Cukier złożony będziecie trawić dłużej.
Dokładnie.
Tak? A jak będziecie coś trawić dłużej, tak, on się dłużej rozkłada, jest złożony, tak?
Nie? A, tak, dobrze, dobrze, tak. Tak.
No. A jak coś będziecie trawić dłużej, to się dłużej będziecie czuć syci, bo wam będzie organizm dłużej pracował na tym samym paliwie, tak?
Syci.
A cukier prosty rozpada się od razu i zaraz znowu trzeba go zjeść, a...
I nie ma.
Znaczy znowu trzeba zjeść, tak?
Tak, tak.
On już się strawił, już tam nic w brzuszku nie ma, w brzuszku burczy, ale jednak kalorie poszły, tak? I za chwilę dostarczymy kolejne.
Poszły. Kolejne, dodatkowe kalorie. No i tutaj jeżeli chodzi o takie już stricte produkty, które ja sobie gdzieś tam wybrałam i pomyślałam, że można by było fajnie powiedzieć, że są sycące, no na pewno jajka, tak? Jajka, jeżeli zjadacie na śniadanie jajecznicę z, nie wiem, 2-3 jajek, to badania pokazują, że w ciągu dnia jesteście w stanie zjeść o 330, około 330 kalorii mniej w ciągu całego dnia. Zjadacie jajecznicę na śniadanie i nie macie ochoty po godzinie 2 już na zjedzenie czegoś innego, tak? Piotrek, zgodzisz się?
Tak, ja się zgadzam w zupełności, jajka to jest po prostu lifesaver, to jest coś jak ja... Mówiliśmy, wspominaliśmy o tym, że ja schudłem swego czasu, nie tak dawno temu, 17 kg jajka to był taki dla mnie lifesaver, bo ja po ograniczeniu diety do 1500 kalorii, zdaje się gdzieś tam w tych granicach, no, pilnowałem się, no to miałem na początkowo problemy, bo wiadomo, taki ze mnie troszkę samouk, kombinator. Miałem problemy z tym, żeby po prostu, no, czuć się najedzony. Po prostu czułem się głodnym i sobie pierwsze 2-3 dni na tym cierpiałem i zacząłem szukać, czym się mogę nasycić. Jajka to było to.
Jajka.
I jajka, Angelika mówi jajecznica, ale to można zjeść naprawdę w wielu różnych formach.
Gotowane, sadzone, sałatce, naprawdę tak jak sobie uważacie, byleby to było jajko, tak?
Tak.
Jajko dodane gdziekolwiek, naprawdę.
Jajko. I drugim takim moim odkryciem z tego takiego etapu, gdzie miałem dużą motywację i sobie dużo chudłem, to tobie już wspominałem kiedyś w prywatnej rozmowie, nie tak znowu dawno temu. Mięso z indyka. I mięso z indyka, ktoś powie, że to nie jest nic odkrywczego, bo przecież kurczak, indyk, tego, tak dalej, ale to jest moje odczucie, może ktoś inny będzie miał inne. Ja się dużo szybciej najadam indykiem niż kurczakiem. Mogę zjeść 1/3 takiej porcji indyka, jak kurczaka, żeby poczuć się pełnym, takim nasyconym i tak dalej. No jak kurczak to jest co? Przepraszam, indyk to jest generalnie białko i to takie chude z reguły dosyć, nie?
Tak, bardzo fajna forma, jeżeli chodzi w ogóle o białko i nasycenie, wysycenie organizmu. Nie wiem w sumie, z czym to może być spowodowane, może tym, że te kurczaki, które teraz kupujemy i te piersi są może pompowane właśnie tą wodą, tymi antybiotykami, co daje nam dużą objętość teoretycznie, tak?
Możliwe, nie wiem.
A mniejszą wartość.
Mhm.
Może troszeczkę coś w tym jest. Nie chcę tego może rozciągać tego tematu. W tej dziedzinie akurat ekspertem nie jestem.
Ale to jest moje doświadczenie, tak?
Ale to jest odczucie Piotra, dokładnie.
No ja nie mówię teraz tutaj o tym, że każdy powinien zacząć to jeść, ale spróbujcie, tak? To było moje doświadczenie, kiedy ja chudłem. Kupiłem sobie na przykład pierś z kurczaka, z indyka albo jakieś skrzydełko i okazało się, że taką porcję sobie zaplanowałem po moich doświadczeniach z kurczakiem, że zjem tyle. Zjadałem 1/3 tego i mówię, no dość, dość, po prostu nie ten. Co jeszcze? Co jeszcze takiego fajnego?
Z wysokobiałkowych produktów na pewno może być twaróg, tak? Twaróg zawiera tryptofan, czyli ten hormon gdzieś tam uwalniany szczęścia, tak? Jesteśmy syci, hormony działają w naszym organizmie i to też jest fajna alternatywa, jeżeli chodzi o śniadania. Do tego dorzucamy sobie jakieś warzywa, na przykład czerwone, tak? Burak jest fajnym warzywem czerwonym, które będzie miało dużo błonnika i taka moja może troszeczkę rada, jeżeli macie napad jakiś, powiedzmy teraz głodu, soki warzywne są w ogóle fajną alternatywą na takie zabicie tego głodu. Też tutaj, jeżeli
Jak ktoś potrafi je pić, bo generalnie przekonać ludzi do picia soków warzywnych to też jest ciężko.
mogą być warzywno-owocowe, tak? Nie wiem, 60%, nie wiem, niech to będzie marchewka, 10% tego buraka, bo buraka akurat dużo jakoś tam w ilości.
Ale to pewnie aż Angelika powiesz warzywno-owocowe, a ja sobie sięgam pamięcią i ja nie znam takiego produktu.
I jabłko na przykład.
Czy sugerujesz, żeby wycisnąć taki sok samemu?
Tak, oczywiście sugeruję takie, żebyście zrobili to.
I tu reklama sokowirówki.com!
Nie zrobię tutaj reklamy, ale oczywiście jak najbardziej, żebyście zrobili to sami. Też tutaj...
Nie zwracamy się do producentów, nie? Jak chcecie mieć tutaj reklamę sokowirówek, to Angelika mówi, że soki trzeba wyciskać.
Tak, trzeba soki, mogę pokazać ktoś, jeżeli chciałby.
Nie, że żarty żartami, soki.
Oczywiście, ale tutaj też te badania, tak jak w przypadku jajek, też pokazują, że po wypiciu takiego soku potrafimy w ciągu dnia zjeść mniej o 135 kalorii. Zobaczcie, jajka 330 mniej, soki 135, już ładna pula nam się dokładnie uzbierała.
No to już jeden posiłek taki na 500 kalorii, nie?
Tutaj kolejną kwestią jest właśnie są jabłka, oczywiście bogate w pektyny, czyli wypełniają, dają nam uczucie sytości, wypełniają nasz żołądek, tak, wiążą błonnik, który jest zawarty, te pektyny wiążą toksyny, usuwają nam z organizmu, także też to uczucie sytości jest. Tutaj z jabłkiem jest właśnie też ta kwestia, o której mówił Piotrek, że te chrupanie i jedzenie tego jabłka daje naszemu mózgowi taki znak, że coś się dzieje i im dłużej jemy, im dłużej to chrupiemy, te jabłko czy inny produkt, Tym sprawniej i tym dłużej się nasycamy.
Tak, nasz organizm wcale nie jest taki mądry, jak nam się wydaje. Czasami jest głupi, czasami do niego dociera coś wolniej, więc to, że dłużej żuje szczęką, to daje mu więcej bodźców do tego, żeby czuć się nasyconym. Ale generalnie, tak jak mówisz, jabłka i tak dalej, w ogóle jest cała rzesza owoców, które są niskokaloryczne, których można zjeść całkiem sporo.
Dokładnie.
Na przykład moją ulubioną taką owocową przekąską, jak mam ochotę na coś słodkiego i co nie ma za dużo kalorii, to są na przykład truskawki. Truskawek można zjeść 10 ton i one praktycznie tam, nie wiem, nie znam dokładnych wartości, ale to jest naście czy tam 20 parę kalorii na 100 gram.
Zgodzę się.
Bardzo mało.
Bardzo mało i też bardzo stosunkowo mało cukru w porównaniu z innymi owocami, wbrew pozorom około 10 gram na taką, no, porcyjkę truskawek.
To oczywiście truskawki, podkreślmy to, truskawki, mamy na myśli truskawki, a nie truskawki z cukrem i z bitą śmietaną. To jest delikatna różnica.
Tak, dokładnie tak, same cukry. Tak, delikatne, ale może zwróćmy na to uwagę.
Ale co, generalnie warzywa takie jak na przykład rzodkiewki, to jest coś też, co znowu, no,
Ogólnie warzywa, owoce, tak, zawierające błonnik.
ogórki, pomidory.
Tak, jak najbardziej, ogórki też woda, tak, to wszystko będzie miało wpływ na to, że nasz żołądek faktycznie będzie pełny. Dorzucając do tego jeszcze w ogóle białko, to mięso jakieś, tak, i tak dalej, to na pewno mamy taki fajny, pełnowartościowy posiłek.
Mhm.
Pamiętajcie o tym, że każdy posiłek powinien być złożony z białek, zdrowych tłuszczy i węglowodanów. I to daje nam tą pewność, że ten posiłek będzie syty, tak?
Tak, czyli można sobie skomponować na przykład jakąś tam rybkę z grilla, pół talerza ogórków zamiast ziemniaków.
Dokładnie.
Pozdrawiamy Katarzynę. Tak?
Tak, oczywiście.
I co do tego dołożymy jeszcze?
I do tego kasza jakaś?
Kasza. Kasza gryczana, kasza jaglana. Jak ktoś strasznie chce, jak ktoś...
Taka jaką lubicie. Albo jak już mówimy o grillu, to mogą być opiekane te ziemniaki, no niech będą.
Mogło być, no czemu nie, bataty.
Mogą być, oczywiście.
Ja uważam, że ziemniaki to wcale nie jest aż taki wróg.
Takie duże zło, dokładnie.
Aż taki, no bo generalnie jednak bogate w skrobie, bogate w cukry, więc tam, no, przesadzać też nie wolno.
Też nie wolno.
Jak ze wszystkim zdrowy umiar.
Tutaj z tym chrupaniem też możemy powiedzieć o migdałach, tak, że one też mają, gdzieś tam badania pokazują, że mają te uczucie sytości, natomiast tutaj też ani nie damy rady ich zjeść nie wiadomo ile, bo ten smak taki dosyć specyficzny pojawia się w buzi.
Mhm. Ja wiem.
I też nie powinniśmy ich za dużo jeść ze względu na tę właśnie zawartość tłuszczu.
Ja potrafię.
Natomiast tutaj jeszcze fajną sprawą jest imbir, który zawiera tak zwany gingerol. Chciałam powiedzieć gingerol. Piotrek stwierdził, że może zrobicie ze mnie mema, to powiem gingerol i powiem gingerol.
Gingerol.
Jak kto chce, niech sobie to tłumaczy. Natomiast ta substancja daje nam też takie uczucie i sytości i hamuje nasz w ogóle apetyt. Też fajnie sprawdza się u osób, które mają problemy na przykład z wymiotami, tak? Gdzieś jadę w podróż, zaparzam sobie
Czyli po imprezie.
Też. Herbatka imbirowa, tak? Jeżeli już mówimy o herbatach, tutaj herbata zielona, tak? Też będzie ograniczała u nas uczucie tej chęci sięgnięcia na przykład po niezdrowe przekąski. Jeżeli mamy takie odczucie, że jesteśmy głodni, to zwykle jakieś tam chipsy, paluszki. Herbata zielona ma taki wpływ, że jest w stanie nam to troszeczkę przyhamować. Oczywiście woda, tutaj też badania pokazują, że może nam obniżyć o te 90 kilokalorii mniej, bo jeżeli wypijemy tą szklankę czy dwie wody, to w tym momencie napełniamy swój żołądek i już nie sięgamy po te jabłko czy coś innego.
Mhm.
No to już mieliśmy 330, 130, tu kolejne 90. Naprawdę zobaczcie, ile kalorii możemy sobie to ograniczyć.
Ja bym powiedział teraz tutaj, wtrącił troszeczkę do ciebie, Angeliko, jedną uwagę. Odnosiliśmy się kiedyś do tego, że kiedyś, kiedyś dawno w Polsce, jeszcze w czasach przedwojennych, kasza na naszym stole to była normalna rzecz. Ziemniaki to jakoś tam rzadko się zdarzało. Generalnie królowała kasza. I była tradycja, która była jeszcze nie tak dawno, nie trzeba się sięgać do czasów przedwojennych. Pamiętają ją ludzie w naszym wieku, kiedy byli dziećmi, to się zdarzało bardzo często, że obiad składał się z dwóch dań.
Dokładnie.
Zawsze była zupa i to
Zupa, drugie danie, czasami nawet z trzech, bo jeszcze deser.
czasami deser, ale chodzi mi o ten jeden fakt, że jeżeli na przykład zjecie sobie zupę ogórkową, która też jest ekstremalnie niskokaloryczna, po prostu można ją jeść ile wlezie i praktycznie ciężko, ciężko przekroczyć jakiekolwiek wartości kaloryczne, bo to jest na poziomie tam znowu, nie wiem, nastu czy 10 kalorii na 100 ml.
Oj.
Tak, cieniutka taka zupka ogórkowa.
Jeżeli nie zaprawiamy ją śmietaną i tak dalej, to tak, tak, to tak, to tak, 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 jak najbardziej.
Tak, no mówię o takiej cieniutkiej, prostej, najprostszej zupce ogórkowej, gdzieś tam może nawet na kawałku mięska właśnie tego indyczego, czy jakiejś kości, czy rosół jakiś tam nie za tłusty, czy coś.
Tak, jak najbardziej.
Zjadamy to, 90% tej zupy to i tak będzie woda. Mamy żołądek dużo pełniejszy, zjadamy tego drugiego dania zdecydowanie mniej.
Mniej. Dokładnie. No w dzisiejszych czasach troszeczkę od tego odchodzimy, więc
Tak, no bo to jest pośpiech, bo nie ma czasu, to i tu i zupy, i drugiego dania, i
nie dam rady zjeść, a teoretycznie wyszłoby tak, że zjadłoby się drugiego dania mniej trochę, trochę więcej tej zupy i no i byłoby może mniej tych kalorii.
bilans byłby zdecydowanie lepszy, czy jest.
Lepszy, dokładnie. A już jak mówimy o deserze, to tutaj takim fajnym deserem na uczucie, zwiększenie uczucia sytości będzie gorzka czekolada. Na przykład oczywiście gorzka czekolada 70% minimum.
Już cię lubię.
Kwas stearynowy zawarty w czekoladzie gorzkiej będzie dawał nam uczucie sytości.
Czemu ja nie kupiłem dzisiaj gorzkiej czekolady? Jeszcze muszę to chyba nadrobić. Właśnie widzisz, Angelika, uzupełniłaś, bo dzisiaj zaplanowałem deser dla żony. Pozdrawiam cię, żono, jadłaś go miesiąc temu prawdopodobnie.
Buziaczki.
Wiem, czego mi brakowało. Kostki czekolady w ten deser wsadzonej, takiej gorzkiej, ciemnej, a gorzkie czekolady.
Dokładnie.
Gorzkie czekolady to też jest taki temat fajny, ponieważ no, niektórym się może czasami ciężko przestawić na taką gorzką czekoladę, gdzieś tam 70, 80, 90% kakao.
Ale takie gorzkie czekolady są naprawdę różne. Można kupić czekolady nadziewane jakimś tam chili, solą morską, skórką pomarańczy, czegoś, więc to jest też ogromne pole do eksperymentów, co nam zasmakuje, co znajdziemy, co będzie ciekawe, inne.
Dokładnie. Tak, więc każdy może znaleźć sobie coś dla siebie. Ja powiem Wam szczerze, że ograniczając gdzieś tam cukier w swojej diecie, ja na dzień dzisiejszy jak zjem kostkę czekolady gorzkiej, czuję się po niej świetnie, natomiast jak zjem czekoladę gdzieś tam nie gorzką, tylko zwykłą jakąś nadziewaną mleczną, to po jednej kostce mam takie uczucie cukru w buzi, że dla mnie to jest po prostu nawet w sumie powiem szczerze nieprzyjemne, więc
Masz taki efekt odstawienia.
Tak, mam takie, jestem totalnie już odstawiona, niestety cukier jest opoidem, jest zaburzany.
Angelika odstawiona w każdym celu.
Tak, także <laughs> odstawiłam cukier i stosuję tylko cukier w takiej postaci jak miód. Oczywiście zdarza mi się gdzieś tam, ktoś mnie poczęstuje, zjem jakąś tam słodycz, ale mówię, wcale mi nie sprawia to już takiej przyjemności, jaką gdzieś tam może kiedyś. Wolę zdecydowanie gorzką czekoladę, domowej roboty ciasta, batoniki, jakieś tego typu rzeczy, miód do herbaty ewentualnie i naprawdę czuję się z tym świetnie.
Tak. Myślę, że przy diecie też nie wolno popadać
Skrajności.
w taką gburowatość też pewną. Jak już idziecie gdzieś tam na niedzielny obiadek do cioci Wani i ciocia Wania wystawia ciasteczka, czy tak, zrobiła ciasto, czy coś, to też nie ma, no, ciociu, to w ogóle dieta, chodzicie tu z ciastem do mnie, z ciastem.
Zrobiła ciasto.
Nie, no to powiedzmy, dobrze ciociu, ale tam nie za duży kawałeczek i tak dalej.
Tak, dokładnie. Żeby też nie robić przykrości, słuchajcie, jesteśmy społecznikami, tak? Mieszkamy też z różnymi ludźmi, spotykamy się. Nie zamykajcie się w domu tylko dlatego, że jesteście na diecie, tak? Wychodźcie ze znajomymi, zamiast pizzy bierzcie sałatkę, a jak zjecie tą pizzę, to potraktujecie to jak cały czas powtarzam, cheat meal, cheat day, zjedliście, okej, fajnie. Ja uczę swoich pacjentów wprowadzania różnych rzeczy, na przykład nie zjadłem kolacji, w zamian za to mogę sobie zjeść, nie wiem, masz ochotę na piwo?
Spokojnie, nie?
Okej, damy radę, jakoś to tam zamienimy, pokombinujemy.
Tak, no przy tylu pomocnych rzeczach, gdzie nauczycie się po drodze konsumować, to wygospodarowanie jakiegoś tam sobie takiego posiłku to nie będzie naprawdę aż taki duży problem.
Naprawdę, da się. Wielu rzeczy. Dokładnie, tylko żeby to nie było tak, że gdzieś tam codziennie, tak, jestem u cioci, codziennie jestem u babci, to już jest druga kwestia, tak?
A to jest pułapka, to na to też trzeba się nastawić, trzeba pamiętać o tym, żeby nie mieć takiego podejścia, o tym wspominaliśmy, że aha, to dzisiaj już zjadłem tego loda, to kij tam z tym zdrowym odżywianiem.
Dokładnie.
Nie.
Możecie też nastawić swoich najbliższych, na przykład, że jeżeli jedziecie do mamy, mamo, nie jem konkretnie, nie wiem, smażonego kotleta, To kochająca mamusia co robi? Stawia garnek, na garnek kładzie sitko, kładzie wam kotleta na sitko, zakrywa, robi wam go na parze, tak? Jeżeli naprawdę nie...
Albo mówi, to sobie jedz co chcesz!
Tak, tak.
Sio! To zależy od mamy, nie?
Ale mówię, jeżeli zależy od mamy, oczywiście, możecie nastawić swoich, tylko nie róbcie właśnie czegoś takiego, że nie będę tego jadła, czy tam jakichś takich afer z powodu tego, że ktoś wam ukroił kawałek ciasta z dobrego serca, tak, a wyszło inaczej.
Dobra, ale nie róbmy z tego kanału społeczno-wychowawczego, tylko wymieńmy jeszcze jakieś tam ze dwa produkty, tak? Bo mi wiesz, co mi przychodzi do głowy jeszcze tak sobie po nie w czasie?
Mhm.
Co byś powiedziała na przykład na ananasa?
Na ananasa z puszki?
No, z puszki.
Nie, niekoniecznie. Za dużo cukru.
Niekoniecznie, bo dosładzany, nie? Taki zakondyzowany.
Dosładzany, ale ananas świeży jak najbardziej.
Ale ananas tak ogólnie.
Jak najbardziej.
Fajny owoc. I mamy znowu i słodko, i deserowo, i daje radę.
Dokładnie. Możecie sobie zrobić nawet tak deser, jakieś gdzieś tam jogurty naturalne, tego typu rzeczy. Tylko też pamiętajcie o tych proporcjach, tak? No, dla takiego dużego mężczyzny, jakim jest Piotr, no jeden jogurcik, do tego jakieś tam owoce i tak dalej, no może być za mało, tak? Więc pamiętajcie o tym, żeby też ta ilość błonnika dziennie była około 40 gram, tak? I rozłożona proporcjonalnie na posiłki, nie że po jednym posiłku będziecie po prostu, o Jezu, odchodzę i ledwo się trzymam, a po drugim posiłku kurde zjadam, no i głodna jestem, no i co?
Ale od tego jest dietetyk, tak?
Dietetyk, dokładnie.
Generalnie jak ktoś ma samowzięcie i tam będzie liczył sam, no może i się doliczy, ale generalnie specjalista zawsze wam zrobi to lepiej, dokładnie z większą wiedzą.
Lepiej, ale dlatego mówimy Wam o tych produktach, żeby Wam było troszeczkę łatwiej, jak to wszystko sobie ułożyć, żeby nie być głodnym.
Tak, bo nie trzymajmy się takich głupich, strasznie głupich jakichś tam mitów, że przeciętny człowiek to musi... Nie ma czegoś takiego jak przeciętny człowiek.
Przeciętny człowiek nie istnieje.
I to, że na przykład istnieje dieta 1200 kalorii gdzieś tam w necie albo 1000 kalorii, to nie znaczy, że ona jest dla każdego. Bo dla kogoś to może być dieta 1500, a dla kogoś innego 1800 i też będzie na tym zajebiście chudł, dlatego, że ktoś może pracować na przykład fizycznie, uprawiać sport i 1000 kalorii będzie dla niego.
1800. Dokładnie. Albo mieć też dużą nadwagę lub też otyłość. Takim osobom też będzie, dokładnie, będzie szkodliwe jak najbardziej.
Tak. To będzie taki deficyt, będzie szkodliwy.
Słuchajcie, diety 1000 to już chyba mówiłam gdzieś w którymś odcinku. To są diety prowadzone tylko i wyłącznie w warunkach medycznych, szpitalnych, przez lekarza plus dietetyka. Absolutnie nie powinniśmy.
Albo przez kogoś tak zwariowanego jak ja. I tam. Nie, ale zdarzają się ludzie, którzy naprawdę uskuteczniają na przykład głodówki 2-3-dniowe, także Nie, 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 bez przesady.
Bez przesady.
Bez przesady. To co? Kończymy na dziś?
Kończymy na dzisiaj. Dziękujemy Wam za uwagę. Mam nadzieję, że przydały Wam się nasze rady.
Łapki w górę, w dół, tak? Tradycyjnie Snapchat, Facebook.
Tak, Snapchat, Facebook, Blogspot, komentarze koniecznie na YouTubie.
Zaczepiajcie nas na żywo, tak, na koncertach, w barach, w lokalach. Możecie rzucać w nas bielizną, tak jak na koncertach. Nie, dobra, przesadzam.
To w Piotrka, rzucajcie w Piotrka. Do mnie możecie podchodzić i pytać.
Tak, no. No nie, dobra, nie rzucajcie w nas niczym, chyba że komentarzami.
Dokładnie.
Tyle.
Do zobaczenia.
Trzymajcie się.
Cześć.
Cześć!